Czym się zajmujemy? Glinokrzemianami. A co to jest? Otóż, czy wie Pani, co to jest smekta? To jest coś, co poprawia trawienie i na rozstrój żołądka, powiedzmy, pomaga nam. Glinokrzemiany to jest taki produkt, który gdzieś tam został zakopany przez Boga w ziemi i jest w tej chwili wydobywany i służy do bardzo różnych celów. Na przykład wiertnictwo. Nie można by wydobyć ropy, gdyby nie glinokrzemiany. Tworzą taką otulinę na otworze, którym się wierci w ziemię. Co dalej? Są dodatkiem paszowym, który poprawia kurczakom czy trzodzie, poprawia zdrowie, tak? Trawienie. Ale też są ciekawe zastosowania, takie może nietypowe, na przykład szynszyla. Szynszyla uwielbia się kąpać w glinokrzemianie. To jest jej żywioł. Przypomina jej pył wulkaniczny, dlatego że podobno szynszyla pochodzi z Andów, pochodzi gdzieś tam z Ameryki Południowej i tam kąpie się w pyle wulkanicznym. No i ten glinokrzemian, który my sprzedajemy, przypomina ten popiół wulkaniczny. Jeszcze jedna ciekawostka. Jest taki produkt, który nazywa się Aglew. Produkt, który służy w rolnictwie do gromadzenia wody, do lepszego ukorzeniania się sadzonek, do ochrony przed szkodnikami, przed grzybami. No to jest coś fantastycznego. Pogromca ślimaków na przykład, naszych ogrodowych kapustników. To też jest glinokrzemian. On działa w ten sposób, że wchłania duże ilości wody i w ciągu, na przykład przy podlewaniu, i potem następnego dnia bardzo spokojnie, powoli oddaje tą wodę. Dzięki temu korzonki roślinki są jakby pełniejsze, mają więcej tych małych włoskowatych części. Dlatego roślina jest bardziej odporna na tak zwany stres suszy. No, to taka ciekawostka, ale to myślę, że jest to przyszłość, dlatego że no, notujemy bardzo nietypowe rozwiązania, zdarzenia klimatyczne. No, to jest tak, że w zasadzie nie ma już wiosny i nie ma jesieni. Mamy zimę i mamy praktycznie zaraz gorące lato.
To nam się czasem wydaje, że dużo padało ostatnio, ale summa summarum mamy coraz cieplejsze dni, coraz cieplejsze lata, a roślinie wystarczy jeden dzień, żeby przestała żyć. Czy zajmowanie glinokrzemianami było przemyślaną decyzją? Może tak, dlatego że kiedyś zajmowałem się parafinami i do rafinacji parafin używana była ziemia bieląca. To też jest glinokrzemian. Glinokrzemian zresztą, taka ziemia bieląca, używany też jest do rafinacji olejów roślinnych. Czyli można powiedzieć, wszystko, co stoi na półce w markecie, jest dotknięte glinokrzemianem. W firmie, w której pracowałem na etacie, to były trzy wspaniałe projekty, które do dzisiaj pracują. Nowoczesne technologie, które przyjechały do nas ze Szwajcarii czy ze Stanów. W kolejnej firmie kupiliśmy instalację w Indiach. To było dopiero niezwykłe wyzwanie. Ale tak naprawdę przełomy w firmie nie są kluczem. Kluczem jest codzienna praca, codzienne załatwienie tych spraw, które trzeba załatwić, żeby firma szła do przodu. Współpraca z pracownikami, z klientami, wyjazdy, które niosą ze sobą zawsze nowe pomysły. To tak raczej wygląda. To nie są przełomy, gwałtowne zmiany. No wiemy, że projekt inwestycyjny to jest 2 lata. No to który element tego projektu jest przełomem? Myśl? Wizyta w urzędzie? W sprawie pozwolenia na budowę? Czy uruchomienie? No, przełom to jest może nie takie... Raczej bym nie szukał takiego rzeczy, która mojej firmie była przełomem. To ciekawe. Pandemia. Pandemia spowodowała u nas wzrost konserwatyzmu. My Polacy jesteśmy generalnie konserwatystami. Jeżeli się już do czegoś przyzwyczaimy, to tak jest nam najlepiej. A dzięki pandemii wszyscy mogliśmy się zamknąć w swoich biurach, w swoich małych kanciapkach, rozmawiać przez internet, robić wideokonferencje w krótkich spodniach i przez to jakość kontaktów okazuje się jest taką trudnością w firmie. Ciężko się umówić, ciężko porozmawiać, bo firmie jest zamknięte, bo firma nie pracuje, bo kierownik jest online i akurat może jeszcze nie wypił kawy rano. Nie, no, generalnie nie był to łatwy okres teraz. Kiedyś miałem kontakty z firmą Exxon. Mieliśmy projekt, który miał trwać 10 lat.
I tak był ustawiony, to tak był obliczony i on trwał tyle lat. Ale plan był tylko na 5. Duża firma, która ma większy potencjał w pozyskiwaniu wiedzy, w analizie, nie planuje więcej jak na 5 lat. Co dopiero teraz, kiedy mamy takie szybkie zmiany. To jest raczej niepotrzebne. Przydatne jest, kiedy potrafimy to obliczyć, kiedy potrafimy złożyć sobie plan finansowy, potem do tego planu się porównujemy. Ale w zasadzie nic sprzed 5 lat się nie wydarzyło, co się miało wydarzyć. Na pewno najpierw nauczyłem się dobrze dwóch języków, angielskiego i rosyjskiego. To jest dzisiaj możliwość korzystania z ogromnego zasobu wiedzy, jaki ma internet, korzystania z... Dlaczego rosyjskiego? Dlatego, że Rosjanie wszystko tłumaczą na rosyjski. Można tam znaleźć publikacje, których hiszpańskie, niemieckie. No jest to dosyć mocny język w takiej technice. No angielskiego to oczywiste, to dzisiaj praktycznie wszystkie narody się posługują tym językiem, nawet Chińczycy. No nie dzieje się to tak, że co rok mamy większy rabat, <laughs> bo musielibyśmy wcześniej najpierw podnieść cenę. Ale rzeczywiście stali klienci mają swoje niższe ceny. To się wiąże z tym, że znamy ich od strony płatności. To jest może największa trudność. Kiedy poznajemy klienta, który jest rzetelnym płatnikiem, po prostu warto z nim utrzymywać takie relacje już troszkę bardziej przyjacielskie i to dzięki temu te rabaty to pozwalają takie kontakty utrzymać. Jak najbardziej są rabaty. No ja tutaj jestem już lat długo, 15. Wcześniej pracując jeszcze na etacie, pracowałem też w powiecie chrzanowskim. No więc te lata są doświadczeń duże, długie. Co się zmieniło? Na pewno zmieniła się jakość obsługi klienta w każdym urzędzie. W każdym urzędzie. Rzeczywiście inaczej było kiedyś. Było, powiedziałbym, mniej przyjemnie. Teraz jest bardziej przyjemnie. Co nie oznacza, że sprawy są załatwiane szybko. Są sprawy, które czy pozwolenia na budowę, czy różne decyzje wymagające podpisu czy burmistrza, czy starosty, te sprawy często ciągną się długo. Może moim zdaniem za długo. Ja rozumiem, że urzędnicy są zasypywani ogromną ilością nowych ustaw, nowych rozporządzeń, często niejasnych, trudnych, ale my, przedsiębiorcy, szanujemy czas swój i musimy mieć niekiedy szybszą decyzję. Proces inwestycyjny, który trwa 2 lata, pozwolenia na budowę, które trwają pół roku, to jest zdecydowanie za długo.
Ja nie mówię tutaj o złej woli, ale po prostu te terminy załatwiania spraw urzędowych są zbyt długie. Niepojęte jest dla mnie, dlaczego pod Urzędem Miasta, pod starostwem się dało zrobić parkingi dla przedsiębiorców, a pod Urzędem Skarbowym i pod ZUS-em się nie da. Niepojęte to jest dla mnie, dlaczego 5 do 8 miejsc dla przedsiębiorców nie jest po prostu płatne. Przestrzeni koło Urzędu Skarbowego jest mnóstwo. Nie wierzę w to, że to jest niemożliwe. Koło ZUS-u tym bardziej. No, są takie sprawy, które koniecznie trzeba załatwić osobiście. I to jest dramat. W zasadzie niemożliwym jest zaparkowanie pod tymi dwoma urzędami. Co można byłoby jeszcze ułatwić? No, przestrzeń komunikacyjna się zmienia, więc jest coraz lepiej. Myślę, że uruchomienie tych mostów poprawi nam też jakby szybkość spraw, załatwiania spraw, dotarcia do celu. To jest fajnie, bo w Trzebini jest trochę gorzej. Trzebinia nie ma obwodnicy i muszę przyznać, że stoi się długo tam w korkach. Więc komunikacja ok. Tutaj przestrzeń komunikacyjna, przestrzeń dróg jest ok. Czy drogi są ok. Co się zmieni? Myślę, że szybka kolej też coś zmieni, że to ułatwi dotarcie do Krakowa czy do Katowic. To też będzie chyba dobre dla przyszłości. Internet w zasadzie chyba wszędzie działa w Chrzanowie, więc nie można narzekać. I w lokalach, i łatwość dostęp do internetu jest ogromny. No już jestem przedsiębiorcą, który nie ma dzieci, które muszą pójść do przedszkola czy do żłobka, ale myślę, że w tym obszarze też coś jeszcze by się dało zrobić, żeby przedszkola i żłobki były łatwiej dostępne. Życzenia muszą być wymierne. Nie można sobie życzyć zdrowia, więc ja sobie życzę cukru nie wyższego jak 120, ciśnienia najwyżej 150 na 90 i 5 kilo mniej własnego ciężaru.